Hrabia Saint-Germain, nieśmiertelny alchemik, szpieg czy oszust? Wyobraź sobie człowieka, który pojawia się w najważniejszych momentach historii, nie starzeje się, posiada wiedzę wykraczającą poza swoje czasy i mówi w wielu językach bez najmniejszego akcentu. Twierdzi, że potrafi zamieniać metale w złoto i odkrył eliksir nieśmiertelności. Czy to możliwe? Hrabia Saint-Germain to jedna z najbardziej zagadkowych postaci osiemnastego wieku. Przypisywano mu niezwykłą inteligencję, zdolności alchemiczne, a nawet dar wiecznego życia. Był przyjacielem królów, szpiegiem, wynalazcą i filozofem. Ale kim naprawdę był? Czy był genialnym naukowcem, który wyprzedził swoją epokę? Czy może zręcznym oszustem i mistyfikatorem? A może naprawdę odkrył sekret nieśmiertelności? Przygotuj się na historię pełną tajemnic, spisków i zagadek. Kim był człowiek, który zdawał się nie podlegać prawom czasu? Jego historia zaczyna się w ciemności, nie wiemy, kiedy dokładnie się urodził, ani skąd pochodził. Niektóre źródła podają, że przyszedł na świat w siedemnastym wieku, inne twierdzą, że było to nawet wcześniej. Według jednej z teorii miał być synem księcia Franciszka drugiego Rakoczego z Węgier. Inne pogłoski głosiły, że był Żydem sefardyjskim, Portugalczykiem, perskim arystokratą, a nawet potomkiem zaginionej cywilizacji Atlantydy. Już sam jego początek jest zagadką, a im dalej zagłębiamy się w jego historię, tym robi się ciekawiej. Saint-Germain pojawiał się na dworach całej Europy od Francji, przez Niemcy, po Rosję. Był cenionym doradcą królów, arystokratów i naukowców. Twierdził, że ma setki lat i znał postaci historyczne sprzed wieków. Jego niezwykłe umiejętności. Biegle mówił w wielu językach bez żadnego akcentu, jakby spędził w każdym kraju całe życie. Był wybitnym muzykiem i kompozytorem, grał na skrzypcach niczym najwybitniejsi wirtuozi. Posiadał wiedzę alchemiczną, twierdził, że potrafi zamieniać metale w złoto i stworzył eliksir młodości. Znał się na chemii i medycynie, według legend znał lekarstwa na wszystkie choroby. Przewidywał przyszłość, podobno ostrzegał Marię Antoninę przed rewolucją francuską. Wszędzie, gdzie się pojawiał, wzbudzał podziw i zdumienie. Ale jego największa tajemnica wciąż czeka na odkrycie. Saint-Germain nigdy nie wyglądał na swojego wieku. Gdy spotykano go po latach, wyglądał identycznie. Ludzie, którzy twierdzili, że go znali, ze zdumieniem odkrywali, że nie postarzał się ani o dzień.
Czy rzeczywiście znał sekret wiecznego życia? Niektórzy twierdzili, że znał formułę eliksiru nieśmiertelności. Inni uważali, że był mistrzem alchemii i kontrolował proces starzenia się organizmu. W osiemnastym wieku Voltaire, jeden z największych filozofów tamtych czasów, powiedział o nim: Hrabia Saint-Germain jest człowiekiem, który wie wszystko i nigdy nie umiera. Ale to dopiero początek legendy. Saint-Germain był uwielbiany przez europejskie elity. Przebywał na dworze króla Francji Ludwika piętnastego, gdzie zdobył ogromne zaufanie monarchy. Król ufał mu tak bardzo, że powierzał mu tajne misje dyplomatyczne. Hrabia negocjował w imieniu Francji, podróżował po świecie i zawsze miał dostęp do najbardziej wpływowych ludzi. Ale to nie koniec jego działalności. W Anglii rozmawiał z królem Jerzym trzecim. W Rosji podobno pomagał Katarzynie Wielkiej w przejęciu władzy. W Niemczech był doradcą Fryderyka Wielkiego. Jak to możliwe, że jeden człowiek miał wpływ na tak wielu potężnych władców? Czy był genialnym szpiegiem? Czy może rzeczywiście żył dłużej niż powinien? Według oficjalnych zapisów hrabia Saint-Germain zmarł w Niemczech pod koniec osiemnastego wieku. Ale czy na pewno? Kilka lat po jego rzekomej śmierci ludzie zaczęli widywać go na nowo. Widziano go w Paryżu w czasie rewolucji francuskiej. Spotykano go w Prusach i we Włoszech. W dziewiętnastym wieku Helena Bławatska, twórczyni teozofii, twierdziła, że spotkała go osobiście. W dwudziestym wieku pojawiły się doniesienia, że był widziany w różnych częściach świata. Czy naprawdę zmarł? Czy może odkrył sekret życia wiecznego? Hrabia twierdził, że odkrył tajemnicę kamienia filozoficznego i posiadał wiedzę pozwalającą na transmutację metali. Niektórzy świadkowie twierdzili, że potrafił zamieniać ołów w złoto, a nawet stworzył eliksir życia, który czynił go nieśmiertelnym. Według legend, w swoich księgach zapisał sekret nieśmiertelności, który do dziś pozostaje tajemnicą. Choć nie ma dowodów na jego nieśmiertelność, Saint-Germain pozostaje symbolem alchemicznej wiedzy i tajemnicy. Do dziś fascynuje badaczy okultyzmu, a jego historia inspiruje liczne książki, filmy i teorie spiskowe. Tajemnica hrabiego Saint-Germain pozostaje nierozwiązana do dziś. Czy był genialnym naukowcem i alchemikiem, mistykiem i magiem, szpiegiem i politykiem, oszustem, który stworzył legendę wokół własnej osoby? A może rzeczywiście nieśmiertelnym człowiekiem?
Jedno jest pewne, jego historia wciąż fascynuje i budzi pytania, na które do dziś nie mamy odpowiedzi. A ty? Wierzysz, że hrabia Saint-Germain znał sekret wiecznego życia? Daj znać w komentarzu i podziel się swoimi teoriami.